W dniach od jedenastego do dwudziestego pierwszego października obchodziliśmy w Kędzierzynie-Koźlu Święto Demokracji Lokalnej. Odbyły się wybory do organów wszystkich osiedli, które zostały utworzone na terenie miasta Kędzierzyn-Koźle. W wyborach tych wybrano piętnaście nowych zarządów i piętnaście nowych rad osiedli. No, wyjątkiem w tej, w tej regule było osiedle Sławięcice, w których w wyznaczonym terminie nie zarejestrowano żadnego kandydata do zarządu ani do Rady Osiedla. Wybory w tym osiedlu będą powtórzone w dniu dwudziestego drugiego listopada, a w okresie poprzedzającym ten termin będzie odbywała się rejestracja kandydatów zgodnie z kalendarzem podanym do publicznej wiadomości, między innymi na naszej stronie internetowej. Co ciekawe, zaobserwowaliśmy zwiększone zainteresowanie mieszkańców tymi wyborami, no, znacząco większe niż w poprzedniej kadencji. Przejawem tego, oprócz większej frekwencji w głosowaniu, było również to, że wybrano ośmiu nowych przewodniczących zarządów osiedli, którzy do tej pory nie pełnili jeszcze takiej funkcji, co też oznacza, że no, nowi ludzie wchodzą do tego obszaru działalności na rzecz społeczności lokalnej.